Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, raz jeszcze i nieustannie. Usiądźcie, usiądźcie. W kolejnej katechezie chcemy pójść dalej tropem tej liturgii, która nas wprowadziła w nowe życie, liturgii z Wigilii Paschalnej. Zaczęliśmy od ognia, który zapłonął w ciemności, a potem szukaliśmy jakiejś ofiary, którą w tym momencie, gdy zaczynamy widzieć światło, możemy Bogu dać. I nie mając nic innego, znaleźliśmy owoc pracy pszczół, trochę wosku, żeby ten płomień mógł mieć paliwo. I wiemy, że w tej pierwszej części liturgii Kościół nam przypomina najpierw o naszej nicości, że sami z siebie jesteśmy niczym, że sami z siebie jesteśmy ciemnością. Dalej o wielkiej łasce Boga, który wypowiada słowo stające się światłem. I wreszcie o potrzebie oddania samego siebie, nawet tego niewiele, co ja posiadam, aby być paliwem dla tego płomienia, który Bóg zapalił pomiędzy nami. I wiemy, że ostatecznie ta liturgia światła każe nam wyśpiewać pochwałę świecy, pochwałę tego zebranego trudu wielu pszczół, którym ostatecznie jest Kościół. I w tym momencie, kiedy już mamy światło pośród nas, Kościół zaczyna sięgać w noc paschalną po światło prawdziwe. Światłem, które Bóg nam dał, jest Jego Słowo. I to jest rzecz, do której jesteśmy przyzwyczajeni w Kościele, ale to takie oczywiste nie jest. Bardzo wielu ludzi poszukuje Boga poza Słowem. Poszukuje Boga w jakichś przejawach mocy, w jakichś cudach, znakach, czasami właśnie w wydarzeniach czy w zjawiskach, które przeczą naszej racjonalności, temu, co wyrażone jest potem w Słowie, w mądrości ludzkiej czy boskiej. Dla wielu Bóg jest zupełnie właśnie poza tym, co jest rozumne, poza tym, co jest komunikowalne słowami. Natomiast chrześcijanie, wstępując w ślady narodu wybranego, nie mają cienia wątpliwości, że Boga szukamy w Jego Słowie. Dlatego chrześcijanie stają się ludem Słowa. I ta pozycja Słowa Bożego w naszym doświadczeniu jest zupełnie centralna. Nie szukamy Boga po omacku, nie szukamy Boga w naszych wyobrażeniach i nie godzimy się na to, aby jako boskie czy jako Boże zostało przyjęte coś, co wymyka się ludzkiemu umysłowi, bo tym właśnie jest Słowo, które do nas dociera.
Słowo jest znakiem racjonalności. Tam, gdzie jest słowo, tam jest jakiś namysł, tam jest jakaś refleksja, tam jest jakieś odkrywanie prawdy. I jeżeli Bóg jest słowem, to znaczy, że wszystko to, co jest sprzeczne z rozumem, wszystko to, co jest sprzeczne z logicznością, w jakimś sensie będzie przez nas musiało być odłożone jako nieboskie, jako nie to, co właśnie napełnia nas tym boskim światłem. Chrześcijanie od samego początku szli tą drogą głębokiego przekonania, że Bóg stworzył człowieka zdolnym do poznania Go. I tą zdolnością do poznania Go jest właśnie nasz rozum. Jest to, w co wchodzimy, czego dotykamy, kiedy zaczynamy mówić, kiedy zaczyna się pomiędzy nami pojawiać słowo, które rodzi pytania, daje odpowiedzi, zaraz pociąga następne pytania. Chrześcijanie są zatem ludem słowa. I co ważne, w tej liturgii Wielkiej Wigilii Paschalnej tego słowa jest dużo. To nawet może się wydawać męczące. Tych czytań jest dużo, one są długie i mogą nam się nużyć. Ale wydaje mi się, że ten zamysł Kościoła jest bardzo, ta praktyka Kościoła jest zamierzona, żebyśmy właśnie przyzwyczaili się do tego, że nie ma dwóch prostych wyrazów, które mogą o Bogu powiedzieć. Nie ma jakiejś małej broszury, która nam wszystko jasno wyjaśni, ale jest potrzebny jakiś wielki wysiłek zgłębiania Bożego Słowa, które się objawia na kartach Pisma Świętego. Jest jakieś rozróżnienie fundamentalne, które musimy poczynić w tym momencie na Pismo Święte i na Słowo Boga. Tym, czego naprawdę potrzebujemy, to jest Słowo samego Boga. Tym, co nas zbawia, to jest Słowo Boga, którego szukamy, które jest światłem dla naszego umysłu, ale narzędziem, z którego korzystamy, jest Pismo Święte. I Pismo Święte zawiera w sobie Słowo Boga. Pismo Święte otwiera nas na Słowo Boga. Pismo Święte wnosi pomiędzy nas Słowo Boga, ale to nie jest tożsame. Pomiędzy Pismem Świętym a Słowem samego Boga nie zachodzi taka tożsamość, jak pomiędzy moim własnym Słowem i tym, co ja sam napiszę. Chociaż również w naszym doświadczeniu możemy takie rozróżnienie poczynić, że nie jestem w stanie wyrazić wszystkiego, co we mnie jest. Wiecie, jak trudno jest znaleźć odpowiedni wyraz dla tego, co mam w sercu, co mam w umyśle.
Jeżeli przymierzacie się czasami do jakiejś ważnej czy trudnej rozmowy, to czasami kilka dni wcześniej już zastanawiamy się, jak ja to ujmę, jak to powiedzieć, żeby to było dobrze zrozumiałe. Zastanawiamy się, ile będziemy mieli czasu, czy nasz rozmówca nie przerwie nam w pół słowa i właściwie zostawi nas tylko z możliwością powiedzenia kilku wyrazów, czy da nam się wygadać i będziemy mogli powiedzieć coś więcej. I również Bóg, On ma do wyrażenia jedno proste słowo, ale żeby to słowo do nas dotarło, to On wypowiada bardzo wiele wyrazów. To On wypowiedział wiele słów na przestrzeni wieków. I Kościół w tę Wigilię Paschalną zagłębia się tak naprawdę w całą wręcz historię wypowiadanego przez Boga na przestrzeni wieków słowa. Pierwszym czytaniem jest czytanie o stworzeniu świata, potem wracamy myślą do czasów Abrahama, potem pojawia się Mojżesz i wyzwolenie narodu wybranego z Egiptu. Potem pojawiają się kolejni prorocy, którzy przybliżają nam Boże Słowo. I ten zamysł Kościoła, żeby sięgnąć w Wigilię Paschalną po tak różnorodne czytania, właśnie przede wszystkim to ma na celu, żebyśmy zrozumieli, że szukamy jednego Słowa Bożego, szukamy przez zgłębianie Pisma Świętego. I ta lektura w czasie Wigilii Paschalnej jest dla nas bardzo ważną lekcją, że mamy studiować Słowo, mamy w nim zamieszkać, że Pismo Święte ma się stać naszą codziennością. Dlatego w Kościele miejsca, w których pojawia się Pismo Święte, jest bardzo wiele. Nie tylko sporo jest na liturgii, ale mamy cały brewiarz, gdzie psalmy stają się naszą codzienną modlitwą. Pismo Święte pojawia się na naszych dekoracjach kościelnych. To są fragmenty z Pisma Świętego, sceny z Pisma Świętego. Pismo Święte nie jest książką, którą trzeba przestudiować, nauczyć się i odłożyć na półkę, że to już mam opanowane. Ale Pismo Święte jest księgą, w której mamy niejako zamieszkać. Roman Brandstaetter, Żyd, który rozpoznał w Chrystusie Zbawiciela, on umiłował Pismo niesamowicie głęboko i nieustannie rozważał. I on napisał właśnie w jednym ze swoich utworów poetyckich takie słowa, że w Piśmie Świętym trzeba zamieszkać. Biblio, ojczyzno moja. Biblia ma stać się naszym krajem, w którym mieszkamy, naszą dzielnicą, po której się poruszamy. I zobaczcie, że my dopiero wtedy możemy powiedzieć, że znam jakieś miejsce, że znam jakiś kraj, jeżeli rzeczywiście spędzę w nim trochę czasu. Jeżeli wpadniemy tylko na chwilę w odwiedziny z wizytą, to jesteśmy turystami, którzy zrobili kółko i poszli dalej. Widziałem, to jeszcze nie znaczy, że poznałem.
I Pismo Święte ma stać się naszym oddechem, ma stać się naszą codziennością. Dlatego w tej liturgii Wigilii Paschalnej jego jest tak dużo i są tak obszerne fragmenty. Nie jesteśmy w stanie każdego z tych fragmentów w czasie liturgii rozkminić potem na drobne, tak jak to czynimy normalnie, kiedy gromadzimy się na liturgii Słowa w Dzień Pański. Właśnie też po to, żeby mieć to wrażenie, że nie wszystko się od razu zrozumie, że na nie każdy fragment od razu zwrócę uwagę, że te same czytania wrócą za rok, że te same czytania są w innych miejscach, że Pismo Święte jest właśnie miejscem, w którym ja muszę przebywać i za każdym razem, w jakiś inny dzień, w innych okolicznościach zwrócę uwagę na coś innego. I jeżeli mieszkamy w Piśmie Świętym, jeżeli nasza codzienność jest przeniknięta Słowem Bożym, wtedy jesteśmy zanurzeni w świetle. I podczas liturgii jeszcze w jakiś wyjątkowy sposób odczytujemy każdy fragment Pisma Świętego, bo po każdym czytaniu zaczerpniętym ze Starego czy potem z Nowego Testamentu jest psalm, ale dodatkowo po psalmie jeszcze jest kolekta. Jeszcze wszyscy wstajemy i na koniec przewodniczący liturgii zanosi modlitwę módlmy się. I to jest niesamowicie ważne, że w czytaniu Pisma Świętego w czasie liturgii Wigilii Paschalnej są te trzy momenty. Dwa z nich przetrwają potem w każdej liturgii, czyli fragment Pisma Świętego i potem w odpowiedzi psalm. Bóg bowiem nie tylko do nas mówi, ale mówi też w nas. Psalm jest przecież Słowem Bożym. Psalm jest częścią Pisma Świętego. Psalmy są natchnione przez Boga, ale z drugiej strony to są bardzo ludzkie modlitwy. To są nasze słowa. Rzadko kiedy możemy wziąć fragment Pisma Świętego i słowa z Pisma Świętego uznać za swoje własne. Przecież <clears throat> jeżeli byśmy wzięli fragment z listu świętego Pawła, w którym Paweł mówi: żyję nie ja, lecz żyje we mnie Chrystus, to kto z nas mógłby powiedzieć, że to są jego własne słowa? Że ja też, nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Mogę być bogaty, mogę być biedny, mogę głód cierpieć i mogę obfitować. Nie każde słowo Pisma jest moim własnym słowem, ale w psalmach zawsze znajdę moje własne słowa. Jeżeli pokutuję, bo zgrzeszyłem, psalmy podają mi słowa. Jeżeli chcę podziękować Bogu za dobrodziejstwo, psalmy podają mi słowa. Jeżeli jestem chory i boleję nad moim stanem zdrowia i błagam o uzdrowienie, psalmy dadzą mi słowa.
Jeżeli idę z pielgrzymką do Boga, jeżeli przeżywam sukces czy porażkę, na każdą okoliczność psalmy dają nam ludzką odpowiedź, która jest inspirowana przez Boga. I to jest niesamowicie ważne, bo Słowo Boga, ono ma nas stworzyć, czyli ono dociera do nas jako to słowo, które słyszymy, ale ono również pobrzmiewa w nas jako to słowo, które ja muszę oddać. I my musimy pozwolić temu słowu, żeby ono i z jednej strony mnie kształtowało tak zewnętrznie, że ono porusza mój umysł, że ono porusza moje serce, ale z drugiej strony muszę pozwolić, żeby ono we mnie rozbrzmiewało moim człowieczeństwem, żeby odpowiedzią na Boże Słowo było moje słowo, moja postawa, poruszenia mojego serca. Dlatego odpowiedzią na każdy fragment Pisma Świętego jest psalm. Ale zaraz potem w Wigilii Paschalnej jeszcze jest modlitwa Kościoła. Jest wezwanie do wspólnej modlitwy, bo działanie Słowa Bożego jest podwójne. Bóg z jednej strony przemawia do nas bardzo indywidualnie. Każdy ma swój czas, kiedy Bóg do niego przemówi. Do jednego przemówi dzisiaj, do drugiego przemówił już wczoraj, do innego przemówi dopiero za kilka dni. Każdy z nas ma swoją drogę i ta relacja z Bogiem, rozmowa z Bogiem jest bardzo indywidualna. Ale tę drogę odbywamy wspólnie. Jest również droga, którą odbywamy jako wspólnota. A zatem Bóg nie mówi tylko i wyłącznie do mnie, ale Bóg mówi też do nas. I tak jak psalm jest odpowiedzią na to słowo, które rodzi się we mnie, które jest moją własną odpowiedzią, tak modlitwa Kościoła jest odpowiedzią całego ludu Bożego. I <clears throat> tego się też musimy nauczyć, że kiedy czytamy, sięgamy po Pismo Święte, to ono z jednej strony przemawia do mnie bardzo osobiście, ale z drugiej strony nie mogę zapomnieć o tym, że ono przemawia też do nas. I Słowo Boże, które ja oddaję Bogu, to jest moje własne słowo, ale to jest równocześnie modlitwa całego Kościoła. Nie tylko ja mówię do Boga, ale i Kościół mówi do Boga. Ta modlitwa, która rozbrzmiewa w Wigilię Paschalną po każdym czytaniu i po każdym psalmie responsoryjnym, ona również będzie wracała w naszej liturgii za każdym razem, kiedy będziemy się gromadzili. Zwróćcie uwagę, że kiedy Kościół rozpoczyna zgromadzenie liturgiczne, to jest najpierw znak krzyża, potem pozdrowienie, akt pokuty i na końcu jest modlitwa Kościoła na ten dzień. Módlmy się.
I są jakieś słowa, które nie są moimi słowami, które nie są słowami jednej czy drugiej osoby ze zgromadzenia, ale to są słowa Kościoła. I to jest niesamowicie ważne, żeby słuchać również tego, o co modli się Kościół, jakie słowa do Boga wypowiada cała nasza wspólnota. Istnieje bowiem ryzyko, że skupimy się tylko na nas samych, że tak naprawdę będę potrzebował tylko jakby zewnętrznego miejsca, że Kościół to będzie gmach, w którym ja mam stworzone miejsce na moją osobistą modlitwę. I zaczniemy nawet nasze kościoły traktować tak, jak królowie swoje prywatne kaplice, które sobie pobudowali, żeby mieć jakieś sanktuarium, święte miejsce, w którym oni będą do Boga zanosić modlitwy. Nie po to budujemy kościoły, ale po to, żeby sprawować liturgię, żeby brzmiało w naszych uszach nie tylko to słowo Boga, które rozbrzmiewa w moim sercu po tym, jak zabrzmiało w moim uchu, ale również to słowo Boga, którym oddycha Kościół, które oddaje Bogu Kościół. I słuchanie tych modlitw jest niesamowicie ważne. Przyjmowanie tych modlitw jest właśnie wejściem w tę rzeczywistość światła, którą Bóg nam daje w swoim Synu Jezusie Chrystusie. I w związku z tym właśnie, że odpowiedzią na Boże Słowo jest z jednej strony psalm, czyli moje osobiste przyjęcie Słowa Bożego, a potem modlitwa Kościoła, również w ciągu roku miejsce Pisma Świętego jest w naszym życiu podwójne. Z jednej strony odczytujemy Pismo Święte osobiście. Mamy jakąś osobistą lekturę Pisma Świętego. Każdy z nas, czy w domu, z jakąś taką większą czy mniejszą częstotliwością sięga po Pismo Święte i ono nas kształtuje, a z drugiej strony mamy tę lekturę wspólną, kiedy gromadzimy się na liturgii. I obie lektury Pisma Świętego są niesamowicie ważne. Jedna bez drugiej nie może istnieć. To osobiste i wspólnotowe musi w naszym życiu nabrać jakiejś równowagi. I liturgia Wigilii Paschalnej prowadzi nas właśnie coraz głębiej w zrozumienie tego, jak mamy żyć razem ze zmartwychwstałym Chrystusem. Zwróćcie uwagę, że o ile w samym Paschale mamy przede wszystkim to zestawienie czy ścisłe połączenie płomienia ze świecą, czyli Chrystusa z Jego Kościołem, tak teraz, kiedy właśnie sięgamy po Słowo, już zaglądamy wewnątrz Kościoła, że w Kościele jest Słowo, które do nas mówi, Słowo, które we mnie rozbrzmiewa indywidualnie, Słowo, które rozbrzmiewa w naszej wspólnocie przez całą wspólnotę, którą nazywamy Kościołem. I to już będzie rodziło pewną dynamikę. Raz to będzie prowadziło do jakiegoś konfliktu czy napięcia, nieporozumienia, że ja myślę co innego, Kościół mówi co innego.
Innym razem będzie to umacniało naszą jedność, pogłębiało i moje osobiste zrozumienie prawdy i wzrost całego Kościoła w prawdzie. I na tą dynamikę się zaczynamy godzić właśnie przez tą długą lekturę Pisma Świętego w czasie liturgii Słowa. Kościół nas wprowadza w to, że światło, które otrzymaliśmy od Chrystusa, nie jest światłem jeszcze pełnym, że ono się nieustannie w nas pogłębia, tak jak Słowo, które nas prowadzi do coraz głębszego zrozumienia danej rzeczywistości. I po tej liturgii Słowa jest trzeci krok, który w XXI wieku i w naszych realiach już jest rzadko kiedy wykonywany, czyli chrzest. Po tym, jak już zobaczyłem światło, jak usłyszałem Słowo, to wtedy jestem zaproszony do tego, żeby się rzucić w nie, jak w wodę, żeby się zanurzyć w tę rzeczywistość. I to jest właściwie punkt kulminacyjny tej liturgii. Do tego wszystko zmierza, do chrztu, do zanurzenia. Zwróćcie, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale w momencie, kiedy jest poświęcenie wody, w której będziemy ochrzczeni, jest przedziwny gest. Paschał wstawia się do wody. Ogień miesza się z wodą. Dwa żywioły zupełnie przeciwne. Ale to jest bardzo mocny gest, który ma nam pokazać, że Bóg chce się zjednoczyć z człowiekiem. Tak jak ogień i woda są wręcz nie do pogodzenia. Tak Bóg i człowiek to są przeciwieństwa. On jest wielki, my jesteśmy mali. On jest mądry, my jesteśmy głupi. On jest światłem, my jesteśmy ciemnością. Ale właśnie ta noc ma połączyć sprawy boskie ze sprawami ludzkimi. Ta noc ma zanurzyć ogień w wodzie i nie ugasić ognia, ani nie sprawić, że woda wyparuje. I to połączenie wody i ognia to jest właśnie nasz chrzest. To jest zanurzenie człowieka w rzeczywistość Boga i zanurzenie Boga w rzeczywistość ludzką. To jest krótki moment na tej liturgii, jak bierze się paschał i trzykrotnie się go zanurza w wodzie. Ale to jest znak niesamowicie ważny tego, co się dokonuje w momencie, kiedy człowiek jest ochrzczony. Ten ogień w nas jest. Jesteśmy dotknięci Bożą łaską, Bożą mocą. I zanim dokona się obrzęd chrztu, jak za każdym razem również, kiedy potem chrzest dokonuje się indywidualnie poza Wigilią Paschalną, poprzedza go litania do wszystkich świętych. Nie wiem, czy na nią zwróciliście uwagę, że to się zawsze robi, że <clears throat> zanim się przystąpi do chrztu, to również będzie się działo w niedzielę, jak będziemy chrzcili, jest litania do wszystkich świętych. Ze względu na to, że chrzest podczas niedzielnych liturgii skracamy, to ta litania nigdy nie jest długa. Ta litania, która była w Wigilię Paschalną, ona jest długa. Tam te imiona się pojawiają bardzo licznie. I to jest niesamowicie ważne, bo chrzest jest dołączeniem do tej listy. Dopiero co prawda, jeśli chodzi o możliwość, jeszcze nie wpisaniem na listę już kanonizowanych świętych, ale kto jest ochrzczony, to dołącza do tego grona, bo właśnie te osoby, Najświętsza Maryja Panna, Jan Chrzciciel i potem cała lista świętych, którzy tam się pojawiają, to są ludzie ochrzczeni. Oni dlatego właśnie są święci, że w nich ten ogień Boży zanurzył się w tę wodę, którą jest ludzka natura. I pamięć o świętych, myślenie o nich, zażyłość z nimi również jest powszechnością Kościoła. Musi stać się naszym chlebem powszednim. To, co przeżywaliśmy w czasie Wigilii Paschalnej, jest jak pigułka tego wszystkiego, co potem rozkłada się na naszą codzienność na cały rok. I obecność świętych jest niesamowicie ważna. My w czasie liturgii to już możemy być zmęczeni, bo to już było tyle czytań i może nam gdzieś wypaść z głowy to, że teraz pojawia się litania. Poza tym, jeżeli nie znamy osobiście tych świętych, nie wiemy o nich zupełnie nic, to są tylko jakieś imiona nic nieznaczące, to ta litania do nas nie przemawia. Natomiast jeżeli z czasem będziemy tych świętych poznawać, to każde imię to jest historia. Każde imię to jest niesamowita przygoda. To jest trochę tak, jak wspominacie swoich przyjaciół i swoich znajomych. Jeżeli ja bym powiedział, rzucił wam kilka imion osób, które ja znam, nic to dla was nie znaczy, ale jeżeli mamy wspólnych znajomych, jak się nam na przykład w parafii wspomina jednego czy drugiego księdza, który u nas był, ten ksiądz, tamta siostra zakonna, ta pani, która tutaj prowadziła koło żywego różańca, padają imiona, nazwiska i od razu w naszej myśli i w naszym sercu staje cała osoba. I to samo będzie się działo, jeżeli te imiona z litanii wszystkich świętych będą coś dla nas znaczyły. Ja na sam dźwięk imienia święty Atanazy, módl się za nami, to od razu się rozpromieniam, bo znam tego człowieka niesamowicie dobrze. Tłumaczyłem jego teksty, znam jego historię, staram się napisać jego biografię. To jest biskup z IV wieku w Aleksandrii. I te postaci ze swoją historią, one nas przygotowują do zanurzenia w Chrystusa, bo nasz chrzest to będzie właśnie wejście w ich ślady, bo nasz chrzest to będzie wejście, otwarcie się na tą samą przygodę.
I po litanii do Wszystkich Świętych jest modlitwa nad wodą i powinien dokonać się chrzest, jeżeli byliby pośród nas dorośli, którzy przygotowują się do chrztu. Ale nawet jeżeli się nie dokonuje chrzest, to dokonuje się nasze odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych. I to odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych teraz dokonuje się tylko i wyłącznie poprzez pytania i odpowiedzi. Czy wyrzekasz się diabła i jego spraw? Wyrzekam się, wyrzekam się. Trzy razy wyrzekamy się tego, co złe i trzy razy potwierdzamy wiarę w to, co dobre. W Boga Ojca Wszechmogącego, w Syna, który stał się człowiekiem i umarł na krzyżu dla naszego zbawienia, Ducha, Kościół. I to wyznanie wiary jest powiedzeniem Bogu tak, chcę się zanurzyć w to światło, które przyniosłeś. Chcę się zanurzyć w to słowo, które rozbrzmiewa w moich uszach i w moim sercu. Ale żeby się w to zanurzyć, to jest konieczne to wyrzeczenie się zła. I kiedyś ci katechumeni, którzy mieli zanurzyć się w wodę, oni odwracali się do tyłu, tam gdzie była ciemność, i to wyrzekamy się było powiedziane z mocą. Czy wyrzekasz się zła? Wyrzekam się. Tak, żeby to było jasne, że ja mówię do czegoś, co jest za mną. Że ja nie mówię do czegoś, co jest przede mną, jak mówię do człowieka, że nie lubię cię, wyrzekam się, tylko diabeł jest za mną. Ja nawet na niego nie patrzę. Ja go nie chcę widzieć, to było, podeptaliśmy. Nawet jeżeli ja z nim <clears throat> walczę i walczę z grzechem, to wiem, jak się walczy z grzechem. Nie poprzez zmaganie się z nim, ale poprzez wpatrywanie w Chrystusa. I dlatego ta odpowiedź wyrzekam się z odwróceniem głowy do tyłu była niesamowicie ważna. Bo my możemy wpaść w taką pokusę, że niby się wyrzekamy złego ducha, ale on cały czas jest przed nami. Cały czas na niego patrzymy, cały czas go gdzieś tam wyglądamy, cały czas jego widzimy, a nie to działanie samego Boga. On oczywiście jest, ale on jest podeptany, on jest zmiażdżony, on jest słaby. I my nie możemy z nim walczyć inaczej, jak właśnie wpatrując się w naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego starożytni wyrzekam się rzucali za plecy, a wierzę wyznawali przed siebie. Tak, żeby dać temu wyraz, że mój zwrot się dokonał, że to nie są dwie siły, pomiędzy którymi ja muszę nieustannie wybierać, ale jasno odwróciłem się do światła, jasno odwróciłem się do Słowa Bożego i zostawiam za sobą to wszystko, co należy do złego ducha i do ciemności. I takie odnowienie chrztu również domaga się od nas zmiany postawy, żebyśmy my tak samo utkwili wzrok w tym, co Chrystus przynosi, utkwili wzrok w tym, co jest Boże, a nie cały czas gdzieś szukali różnych machinacji złego. To w świetle Chrystusa będziemy widzieli te cienie, które są cały czas w naszym życiu. W świetle Chrystusa będziemy widzieli machinacje złego ducha, ale zupełnie inaczej, gdy na nich się skupimy.
A zatem przeszliśmy już kolejne trzy etapy Wigilii Paschalnej. Za nami już ogień, za nami powietrze, w którym pobrzmiewa słowo, za nami woda. I jeszcze jutro będzie jedna katecheza, na którą teraz Was serdecznie zapraszam, o owocu ziemi, o chlebie i o winie, który wydobywamy z ziemi, żeby się nim karmić i żeby się nasycać. Wszystkiego dobrego. Niech zmartwychwstały nieustannie Was umacnia w swoim pokoju i w swojej sprawiedliwości.